Gry samochodowe niejedno mają imię i to właśnie będę starał się Wam powoli przekazać na tym kanale. Czas na kolejną wideorecenzję, a w tym przypadku bardziej omówienie gry motoryzacyjnej, bo tutaj to całkiem inna para kaloszy niż dotychczas. Ale auta są, więc w domyśle wszystko się zgadza. Idziemy w najstarszy tytuł, jaki dotąd omawiałem na kanale. Dotychczas takim dziadkiem była Recka Colina 2.0 z 2000 roku, a nasz dzisiejszy oponent wyszedł w kwietniu roku 97. Retro pełną gębą, ale fajnie. Ja lubię tak skakać i pokazywać Wam bardzo różne oblicza motoryzacji i gier samochodowych na rynku. A bądź co bądź dzisiejszy gość to kawał historii gamingu. Historii, która powróciła nie tak dawno, po długiej przerwie, ale już w nie takiej chwale jak kiedyś. Panie i panowie, dzisiaj pokażę Wam, czym był słynny i bardzo kontrowersyjny Carmageddon z roku 1997, czyli część pierwsza, od której wszystko się zaczęło. Odpalenie tego na dzisiejszych komputerach to prawdziwe wyzwanie. Mimo że miałem oryginalne wydanie gazetowe, to dużo łatwiej było poszukać w sieci wersji gotowej do działania na Windows 11. Trafiłem na darmową wersję działającą za pomocą DOSBoxa. Czy działało to dobrze? Wystarczająco, żeby pobawić się parę godzin i nagrać dla Was trochę gameplayu pod reckę. Dźwięk raz działał, raz nie. Nie mam pojęcia, o co chodziło, ale samo odpalenie tytułu dało mi taką satysfakcję, że nawet olałem problem losowo działającego dźwięku.
Punkt kontrolny.
Widać też było pewne przycięcie i problem z płynnością, ale chyba sami widzicie, jaka to jest skamielina. To też nie ma sensu rozmawiać i oceniać oprawy graficznej. Za to można powiedzieć parę miłych słów o oprawie audio. Polski lektor. Ha, nie pamiętałem tego. Miły akcent, chociaż połowa tekstów, jakie słyszymy w czasie wyścigu, to bluzgi naszego kierowcy.
A! Niech cię szlag!
Jak już wcześniej wspomniałem, Carmageddon to był cholernie kontrowersyjny tytuł. Po premierce na dzień dobry wpadł ban w Brazylii, Niemczech, Wielkiej Brytanii. W inne kraje trafiła wersja przerobiona, gdzie ludzi przerobiono na zombie, a zamiast krwi pojawił się dziwny zielony płyn.
Sukinsyn!
Swoją drogą, ciekawe, czemu akurat te kraje dały bana. Czyżby nie były na tyle pewne, że obywatele rozróżniają świat wirtualny od reala i zaczną się dymy na ulicach? Ale wróćmy do początku, czyli o co tutaj biega. Wyścigi. No oczywiście, rzecz jasna, są wyścigi i auta. Natomiast aranżacja jest całkiem inna niż dotychczas. Przed nami prosta ścieżka kariery, gdzie musimy wygrywać na kolejnych trasach. Jest ich aż 36. Przed nami 36 ciekawych, różnorodnych dosyć wyścigów. Od kurortów, miast, podziemnych tuneli, po rzeźnie.
Awansujemy w rankingu, zbieramy punkty, a za nie różne ulepszenia i upgrade'y. W każdym wyścigu musimy przejechać przez checkpointy i zrobić daną ilość okrążeń. Naszym katem jest upływający czas na zegarze. Jak braknie nam sekund, to przegrywamy. Game over. Ale jest pewien sposób, żeby dokupić troszeczkę piasku do klepsydry. Demolka przeciwników i przede wszystkim rozjeżdżanie przechodniów oraz zwierząt. Milusi, prawda? Nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy w pewnym momencie obrali swoją własną trasę wyścigu prowadzącą przez latające części ciała ludzi. Albo kompletnie na chwilę zapomnieli o konieczności ścigania na rzecz demolki ludności. Nawet nie mamy wyjścia. Licznik początkowy nie pozwala nam na ukończenie wyścigu bez dobijania cennych sekund. Łatwo tutaj można zobaczyć, że jakim pacyfistą byśmy nie byli, chociaż pacyfistą, <laughs> jaki pacyfista odpala taki tytuł, to nie jesteśmy w stanie ominąć śmierci dziesiątek człowieczków, bo po prostu zabraknie nam czasu na ukończenie planszy. Zachowanie naszych rywali też sporo podpowiada. Przeciwnicy mocno skupiają się na sobie, wzajemnym demolowaniu oraz wycieczkach poza trasę, aby sieć demolkę razem z nami. Czyli nie od początku mkną od punktu A do punktu B, czyli przez checkpointy, żeby dotrzeć do mety. Oni także szukają pobocznych aktywności i skupiają się na tym, co jest dookoła, podpowiadając w ten sposób graczowi, na czym on też powinien się skupić. Cała aranżacja gry jest wprost stworzona do szokowania gracza. Pamiętajcie, że ten tytuł ma na karku 27 lat. Dzisiaj jesteśmy w pewien sposób już nieczuli na pewne rodzaje brutalności w grach. Wszystko dzięki m.in. seriom GTA. Dzisiaj designerzy podchodzą do tego inaczej. Nie boją się prezentować swoich odważnych pomysłów, jak chociażby w grze Outlast. Ale wtedy to był odważny krok. Przed odprawą jednego z wyścigów dostajemy informację o meczu na tamtejszym stadionie oraz zachętę na wpadnięcie tam zrobić małe zamieszanie. W innej lokacji twórcy zachęcają, żeby wczasowiczom na urlopie nieco połamać kości, aby fizjoterapeuci mieli co robić. Co etap to studium innego przypadku. Auta też mają swoją aranżację. Coś między tuningiem Szybkich i Wściekłych a Mad Maxem, czyli estetycznie, ale dosyć brutalnie. W każdej furce możemy zaimplementować lepszy silnik, mocniejszy pancerz, lepsze narzędzia demolki. System destrukcji auta też był dosyć spoko jak na tamte czasy. Oberwie silnik, to auto będzie jechało wolniej. Jedno z kół, problemy ze skręcaniem i dobrym prowadzeniem się. Podczas każdego wyścigu możemy obserwować reakcję naszego kierowcy. Czy strach podczas spadania z wysoka, czy dziką i taką szaleńczą radość, entuzjazm rozjeżdżania kolejnych przechodniów. Wszystko to jest dosyć sugestywne. W ogóle dawno temu, jak po raz pierwszy zobaczyłem tego ziomka, myślałem, że to jest strażak, ale to taka mało ciekawa ciekawostka z mojego życia. Carmageddon kocha odwracać naszą uwagę od ścigania. Niby jest trasa, wyścig, ale lata temu to była kwestia drugorzędna. Ciągle w gameplayu to jest troszeczkę kwestia drugorzędna. Jakoś przy okazji należało ten wyścig skończyć, żeby progresować. Główny cel to rozmaite unicestwianie naszych oponentów oraz przechodniów. Przeszukiwanie lokacji w celu znalezienia ciekawych miejsc, skoczni, ramp, różnych miejsc do ewolucji powietrznych, za które też zgarniamy punkty.
U boku kontrowersji nie można zapomnieć, że Carmageddon był solidną, rozbudowaną i bardzo grywalną produkcją. Inaczej nie zrobiłby aż takiej kariery. Chcesz ukończyć wyścig jak najszybciej? Nabij trochę czasu i pędź między punktami kontrolnymi. Wolisz ofensywne podejście? Namierz i zdemoluj wszystkie auta przeciwników. Wycieczki poza trasę popłacają w różne power-upy i czasami też śmieszne modyfikacje, jak na przykład podskakujące auto. Twoja furka ledwo zipie? Może warto poświęcić trochę punktów na naprawę jej. A tak w ogóle to muszę przyznać się do pewnego fuck-upa. Moje problemy z dźwiękiem wynikały z odruchowego wciskania klawisza S, kiedy to chciałem rzucić wsteczny, a tak naprawdę wsteczny miałem ułożony całkowicie pod innym klawiszem. Taką dziwną dosyć klawiszologię i filozofię ustawiania klawiszy mają te części Carmageddona. A więc wciskając S raz odcinałem dźwięk, raz włączałem go z powrotem. Dziwny temat, ale zagadka rozwiązana, więc z dźwiękiem żadnych problemów na DOSBoxie nie ma. Ten typ po prostu jest tak zaprogramowany. To był pewnego rodzaju protoplasta gatunku. Gra, która wymykała się spod kanonu klasycznych ścigałek. Znalazła swoją własną wizję na swoją tożsamość, a kontrowersje to chyba działało jak dodatkowa dźwignia reklamowa. Nawet dzisiaj w internecie często widać, jak ważna dla wielu produktów czy postaci jest istota mówienia o czymś. Jak to się mówi, nieważne co, ważne, że mówią. I w ten sposób reklama działa. Mimo zdupconego gameplayu na DOSBoxie, fajnie ciarało się w to przez jakiś czas. Kto z nas nie lubi kontrowersyjnej tematyki? Oczywiście lata temu część rodziców zabraniała grać w to swoim dzieciakom ze strachu, że te po zrobieniu prawka będą robić z dziadków przy sanatorium mielone. Ale lata temu też inaczej podchodzono do cyfrowej rozrywki. Bardziej obawiano się przenoszenia pewnych czynności na życie codzienne. Wraz z rozwojem technologii i oswajaniem się z tematem gier przez lata, coraz mniej restrykcyjnie i z przymrużeniem oka podchodzi się do takiej tematyki. Wszystko się zmienia. Nowe czasy kształtują nowe pokolenia twórców i odbiorców cyfrowej rozrywki. Ale Carmageddon na zawsze zostanie zapamiętany jako pierwsza tak brutalna ścigałka. Wtedy to był spory fenomen na skalę światowego gamingu.